Siemanko, z tej strony Esteban, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina, no jeśli chcecie wygrać standardowo, łapa w górę, subik z dzwoneczkiem, komentarz oraz pamiętajcie o tym, że jak chcecie wygrywać konkursy, musicie mieć mój kodzik, czyli Esteban, użyty w tym miejscu. No ja swojego kodu nie mogę użyć, ale Wy możecie, pamiętajcie, że daję najlepsze profity, jakie mogą być. Ja przepraszam Was z góry, widzowie, za tego Facebooka. Mam nadzieję, że już nie będzie. Jak będzie, to po prostu wejdziemy. No to zrobię cięcie, ale wiecie, o co chodzi, wpłacacie z moim kodzikiem. Bardzo Wam dziękuję za wsparcie. No a my dzisiaj mamy dziesięć koła. No i mam nadzieję, że uda się zrobić z tego jakiś fajny profit. No i zobaczmy, czy jakieś skrzyneczki powróciły. No i właśnie, na razie nie powracają skrzynki, więc czekamy. Czekamy na aktualizację, więc może otwórzmy sobie coś tutaj, no z tych droższych, z tych droższych. Nie ma w sumie takich mega drogich skrzynek na, na case'ie. Coś by się przydało, takiego za czterysta, trzysta, pięćset. No jest ten Easy Knife, ale tu mamy same koski, więc zacznijmy od ekskluzywa. Może i standardowo, ale polećmy z dwoma za dwa tysiące czterysta złotych. No i zobaczymy, co tutaj ciekawego poleci. Słabiutko, bardzo słabo. No jakby tu dało, to jest koniec. tysiąc pięćset złotych, ok, tysiąc pięćset złotych, mamy siedem sześćset. Co bym tutaj chciał pootwierać? No chyba tą skrzynkę przygody i powiem Wam, że ona w poprzednim odcinku zabrała dużo, więc może w tym odcinku uda się tutaj coś drogiego trafić i zaczynamy bardzo dobrze, bo jest koska S Asiimov, to jest standardowy profit, dwa tysiące złotych na tej skrzynce, znaczy tysiąc profitu, dwa koła dostajemy, więc jest to standardzik, tak? Jest to standardzik tej skrzynki, no ale na przykład standardem też jest to, że potrafi ona bardzo dużo zabrać, ale w sumie nie tak dużo. Myślałem, że mniej, bo dobre, dobre stany Asiimovów, znaczy może nie dobre stany, ale StatTrak. Dobra, lecimy dalej. Wy pamiętajcie, widzowie, że musicie mieć łapeczkę w górę zostawioną pod tym filmem, bo jak nie macie, no to niestety nie wygracie konkursu. A tutaj dało tysiąc złotych z takiego lipnego otwarcia. Zobaczcie, myślałem, że to będzie strasznie słabe. A ta emeczka pięknie, uspik też pięknie. I kolejna kostka do E Q? No niestety nie. I tu już będzie gruba strata, więc sprzedajemy to i otwieramy dalej. Otwieramy dalej. Będziemy, myślę, dzisiaj też upgrade'ować na jakieś fajne skinki. Ok, jest emeczka, jest uspik i tysiąc złotych, czyli jest ok, bo jest na zero. Możemy to zostawić i stać mnie na jeszcze na spokojnie. To sobie otwórzmy tą skrzyneczkę. No i zobaczmy, koska przydałaby się, chociaż jeszcze jedna. No i zobaczcie, dało jedną kosę. No i już niestety nie chcę dawać. Tutaj dużo straciliśmy. Dobra, przed nami jeszcze dwa takie otwarcia. I zobaczymy, co tutaj poleci. No, Zbyt często pojawia się ten pattern. E, tak mi się jakoś wydaje. No oby teraz się nie pojawił, oby teraz dał koskę, bo raczej w sumie na pewno jesteśmy w plecy. Jest na szczęście Nawajka Fade, ona sama kosztuje tysiąc pięćset złotych, więc jest naprawdę, nawet tysiąc sześćset, więc jest naprawdę ok. No ogólnie myślę, że nie jesteśmy jakoś dużo w plecy. Mamy osiem dwieście plus tutaj mamy czterysta. No lekka strata jest, ale spróbujemy zrobić tutaj coś ciekawego. Na przykład na razy pięć Flip Knife Tiger dwa dwadzieścia procent to przeleci. To się naprawdę fajnie kręciło, no ale niestety przelatuje. No i mamy tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych. Fast mode prawa strona. Fuck. No i powiem wam, że jest ciężko. Jest naprawdę ciężko, bo mamy dziesięć koła. Hmm, znaczy mieliśmy dziesięć koła, a mamy już dużo mniej. I tutaj trzeba naprawdę grubo zaryzykować. I dajmy jeszcze raz tą stronę prawą, proszę, żeby to weszło. Jest, dobra, mamy to, mamy to, odrobiliśmy troszkę. I wydaje mi się, że właśnie mamy osiem dwieście plus te cztery stówki. Odrobiliśmy to, co straciliśmy przed chwilą. Uff, ale to było naprawdę ważne i przed nami w sumie najważniejszy upgrade'ik, bo spróbujmy zrobić, uwaga, spróbujmy zrobić Butterfly'a Marble Fade'a. Okej, przed tym upgrade'em widzimy się po przerwie. Przepraszam za tego Facebooka. Okej, już jestem, przepraszam widzowie jeszcze raz, zawsze zapominam przed filmem tego wyłączyć, ale uwaga! Wrzucamy praktycznie cztery i pół tysiąca złotych, możemy mieć jedenaście koła. Mamy łącznie trzydzieści cztery procent szans na Butterfly'a, Knife'a, Marble Fade'a. No i widzowie, przed tym upgrade'em dajcie znać w komentarzu, gdzie byście dali, e, gdzie byście dali, czy na przykład lewo góra, prawo góra i zostawcie łapkę w górę, jak chcecie więcej takich upgrade'ów. Dajmy sobie lewo środek, upgrade'ujemy, proszę. Hamuj. Let's fucking go! Widzowie, o to właśnie chodzi. O to chodzi. Mamy Butterfly'a, Knife'a, Marble Fade'a za jedenaście tysięcy złotych. No i to jest przepiękny odcinek. Przepiękny odcinek, bo ja już sobie go zostawiam. A my mamy jeszcze kolejnego Marble Fade'a, tym razem Bayoneta, którego sobie sprzedamy i po prostu za to otworzymy sobie trzy skrzyneczki, bo na cztery mnie nie stać. Ekskluzywy Chyba mnie nie stać, nie? Na cztery? No niestety. Dobra, trzy otwieramy. trzy tysiące sześćset złotych. Daj coś jeszcze i kończymy ten filmik z niesamowitym profitem. Oj, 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 bardzo słabo, bardzo słabo, więc robimy tak, że ja z Butterfly już jestem pięknie zadowolony, a my zrobimy jeszcze jeden jakiś gruby upgrade'ik. Myślę, że nawet na razy pięć możemy sobie pyknąć. Na przykład, na uwaga, na przykład, uwaga, na co, na co, na co? Na Skeletona Fade'a. dwadzieścia cztery procent szans i dajemy prawą górę, nic tutaj nie ruszam. Doleć. Niesamowite, niesamowite. Co to jest za odcinek, widzowie? Co to jest za odcinek? Dwie kosy o łącznej wa-, no miałem dziesięć koła, mam dwadzieścia. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo Wam za oglądanie. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.